Płyniemy do Lowlands Low, do Lowlands Low, do Lowlands Low. Płyńmy hen do Lowlands Low, do Lowlands Low, do Lowlands Low. Płyńmy hen do Lowlands Low. Kiedy ci smutno i oko zajdzie mgłą i czujesz się jak patyk od kaszanki, zapakuj worek i uciekaj stąd, płyń z nami hen do Lowlands Low. Do Lowlands Low, do Lowlands Low, płyńmy hen do Lowlands Low. Do Lowlands Low, do Lowlands Low, płyńmy hen do Lowlands Low. Cholerne brzegi Kongo River, razem weźmy go, wow, i razem brać się chłopcy, brać, a żywo razem, wow. Cholerne brzegi Kongo River, razem weźmy go, wow. A kogo tam mają za drugiego, razem, wow. Satrapę Johna piekielnego, razem weźmy go, wow. I brać się chłopcy, brać, a żywo razem, wow. Cholerne brzegi Kongo River, razem weźmy go, wow. A Bosman czarnuch zapleśniały, razem, wow. Jack z Frisco lyże mu sandały, razem weźmy go, wow. I brać się chłopcy, brać, a żywo razem, wow. Cholerne brzegi Kongo River, razem weźmy go, wow. Z plugawych tawern sto dziewczynek, razem weźmy go, wow. I brać się chłopcy, brać, a żywo razem, wow. Cholerne brzegi Kongo River, razem weźmy go, wow. I brać się chłopcy, brać, a żywo razem, wow. Cholerne brzegi Kongo River, razem weźmy go, wow. I brać się chłopcy, brać, a żywo razem, wow. Cholerne brzegi Kongo River, razem weźmy go, jeszcze raz. I brać się chłopcy, brać, a żywo razem, wow. Cholerne brzegi Kongo River, razem weźmy go, wow.
Było blisko.
Więc razem do Kalifornii, tam złoty jest piach po złote dno, gdzie urwiska Sacramento. Więc razem do Kalifornii, tam złoty jest piach po złote dno, gdzie urwiska Sacramento. Tam gdzie jest horn, gdzie deszcz i mgła, z nami razem, z nami razem. Tam gdzie jest horn, gdzie nie ma dna, z nami razem, razem, hej. Więc razem do Kalifornii, Tam złoty jest piach, po złote dno, gdzie urwiska Sacramento. Więc razem o, do Kalifornii. Tam złoty jest piach, po złote dno, gdzie urwiska Sacramento. Raz szedłem tam przez setkę dni, z nami razem, z nami razem. Ze Stanley Port do Prison. Alem go zmógł, przeżyło się, z nami razem, razem, hej. Więc razem o, do Kalifornii. Tam złoty jest piach, bo złote dno, gdzie urwiska Sacramento. Więc razem o, do Kalifornii. Tam złoty jest piach, bo złote dno, gdzie urwiska Sacramento. A czarnuch Jim to pecha miał, z nami razem, z nami razem. Gdy wiatr go z rei w wodę zwiał, z nami razem, razem, hej. Więc razem o, do Kalifornii. Tam złoty jest piach, bo złote dno, gdzie urwiska Sacramento. Więc razem o, do Kalifornii. Tam złoty jest piach, bo złote dno, gdzie urwiska Sacramento. I minie rok, nim podszedł Jan Ribek. A więcej niż ważył piwa pił skiper Jan Ribek. Jeł, jeł, precz z hamaku, jeł, jeł, won na dek. Jeł, jeł, bo cię dorwie skiper Jan Ribek. Jeł, jeł, precz z hamaku, jeł, jeł, won na dek. Jeł, jeł, bo cię dorwie skiper Jan Ribek. Każdą noc cztery panienki miał skiper Jan Ribek. Czerwoną, czarną, żółtą i białą skiper Jan Ribek. Jeł, jeł, precz z hamaku, jeł, jeł, won na dek. Żegluj, żegluj, tam gdzie Nowa Szkocja. Żegluj, żegluj, gdzie wstaje nowy dzień. Żegluj, żegluj, tam gdzie Nowa Szkocja. Żegluj, żegluj, gdzie wstaje nowy dzień. Głos Nowej Szkocji nam przynosi wiatr, to zapowiedź nowych dni. Znowu woła do nas rykiem fal. Żegluj, żegluj, tam gdzie Nowa Szkocja. Żegluj, żegluj, gdzie wstaje Nowy dzień. Atlantyk bije falą w stromy brzeg, wściekle ryczy pośród skał. W górze dzikich ptaków słychać śpiew, głos ich płynie z wiatrem w dal. Tam bujnej trawy się kołysze łan i strumyków cichy szept. W mej pamięci
Piechoty używano także lekkiej artylerii polowej, najczęściej armaty regimentowe, takie, które strzelały albo pociskiem pełnym, albo kartaczem. Kartacz, worek z materiału, worek lniany. Worek lniany, dobrze, dobrze, dobrze. Z tamtej strony, nie? Co tam się dzieje? Słuchajcie, armata służąca do bezpośredniej, bezpośredniego wsparcia piechoty. Taką artylerię bardzo fajnie wykorzystano w bitwie pod Kłuszynem, która pomogła piechocie przełamać szyk, szyki wojsk szwedzkich. E, armaty bardzo mobilne, w owym czasie trzyfuntowe. Gotowa? Ognia! Aha! Słuchajcie, strzelały pociskami pełnymi albo kartaczem, czyli worek lniany wypełniony ścinkami żelaza,
Ale nie wyląduje.
które po, po opuszczeniu lufy worek odpadał, a ta sieczka żelazna leciała sobie.
Pańską zmyło babę, taki był cholebny sztorm. Hej, znowu zmyło coś, zniknął morzu jakiś gość. Hej, boli, który tam, jaki znowu zmyło kran. Raz, dwa, trzy, hej, kiedy szliśmy przed babkę.
I jednym ruchem, zamiast pięć nabojów pojedynczo, to jednym ruchem
Strzelali szeregami, nie? Oficjalnie przewidywano.
taką, taką broń załadować.
W traktacie o wojskowości hetmana Czarnieckiego
W każdym bądź razie wchodziło to wszystko bezpośrednio do broni i jak już taka broń została, oraz jest to oficerski rosyjski oraz broń Tula Tokariew, również zdobyczny rosyjski pistolet.
jest opisane, jak strzelać szeregami.
Słynął z tego, że miał dość bardzo duży ładunek prochowy i ta broń potrafiła naprawdę nawet przebijać niektóre Pancerze osłonne, e, ochronne. Natomiast tutaj mamy krok do przodu, Gregory. E, pos, e, mamy tutaj jednego z partyzantów. E, to jest e, bluza już niemiecka.
Popatrzmy. Tym razem już nie spaliło na panewce. Dziękujemy bardzo za ten pokaz. Armia Napoleońska, znana z różnych rzeczy, z bitności oczywiście też, ale i z wszelkiego rodzaju innych działań, o których dziś nie będziemy mówić, bo jeszcze jest za wcześnie.
Przedstawimy Państwu, czym w siedemnastym wieku była, jak wyglądała rota piechoty polskiej. Mamy tutaj taki skromny stan, bo daleko do Was było i straty marszowe straszliwe były, dlatego przedstawimy to w małym składzie. Taktyka walki, yy, broń, uzbrojenie, artyleria i rakietnictwo.
Dobrze? Masz go, masz go.
Gotuj się!
Masz go, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz.
Zaraz opróżnimy lufy i będziemy omawiali, jak działa takie ustrojstwo.
Raz, jeden, jeden, jeden. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, jeden.
Odmuchaj ląty!
Raz, jeden, dwa, trzy, cztery. Raz, jeden, dwa, trzy, cztery, raz.
Mierzaj!
Raz, dwa, trzy, cztery, raz.
Panewki otwieraj! Ognia! Ląty wyciągaj! Lufy się nagrzały, lepiej strzelają. Proszę Państwa, wynalazek z zamkiem kołowym. Yy, dlatego te ląty, no kawaleria i polowanie na niedźwiedzia.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, baba Jaga patrzy, patrzy, trzy.
To się nie dało po, po, pogodzić, że tutaj strzelec będzie w jednym ręku trzymał broń, w drugim lont.
Sto pięćdziesiąt trzy tysiące suchych bułek, b, bułek, b, bułek.
No i co z koniem zrobić, nie? Wymyślono zamek kołowy, coś takiego. Powstała taka konstrukcja w takiej formie jak to, to jest gdzieś tysiąc pięćset trzydziesty rok.
Sto pięćdziesiąt trzy tysiące suchych bułek. Krakowiaczek jeden miał koników seven, pojechał na wojnę, został mu się one one.
Eee, sama, sama idea, sam pomysł już jest opisany u Leonarda da Vinci pod koniec piętnastego wieku.
One, two, three, one, two, three, one, two, three, one.
Jak to działało? Ano, do takowej broni trzeba było mieć o coś takiego, taki klucz.
One. Raz, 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 dwa, trzy, raz. Raz, raz, dwa, trzy.
Kluczem owym nakręcało się mechanizm.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
W środku jest w takiej formie sprężyna,
Raz, dwa, trzy. Dobra, raz, raz, dwa, trzy.
w takiej formie sprężyna, która połączona jest z tym, z osią za pomocą kawałka łańcucha, dosłownie jak rowerowego, tylko taki mniejszy. Taki kawałek łańcucha trzy oczka. To się na, ten, ten łańcuch się nawija na oś. Mamy mechanizm naciągnięty.
O, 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 o.
Przemek, daj prochownicę.
O, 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 O,
Mamy mechanizm naciągnięty. Sypiemy proch na panewkę.
O, I, I,
Kładziemy kurek, w którym jest piryt. Ciągnąc za spust, miejmy nadzieję, że nam to zadziała.
U, U, Y, I, U, Y, I, O, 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 O,
Spaliło proch na panewce. Obsługa, tak jak innych broni.
O.
Gotowe ładunki. Odpowiednia ilość prochu zawinięta w papier z kulą. Odrywało się ten drugi koniec. Nie tam, gdzie była kula, tylko ten drugi koniec odgrywało, odrywało się, odgryzało się. Całą luźną frakcję sypaliśmy do lufy, żeby się to wszystko wysypało, co było luźne, nie? Proch. Słabo odgryzłem i się nie chce sypać. Jak się udało, to wszystko wrzucano kulę z tym papierem. Całą tą resztę wrzucano do lufy, stempel, ubicie. Stempel no trzeba było schować, bo to kurczę ważna rzecz do następnego strzału, nie? Schowaliśmy, nakręcamy mechanizm. Pyk. Nie mam. Tak, stać i patrzeć. Podsypujemy, uczyć się. Podsypujemy prochem. Kurek kładziemy. Mierzaj. Strzał. Do ziemi. Papier wyleciał, przybitka. Kolejna kula. Zawsze są pytania, jaka skuteczność takowej broni. A no mamy dwa przypadki w historii zanotowane. Dwóch strzelców stanęło. Dystans rzekomo dwieście metrów, może trochę mniej, może trochę więcej. Dwa strzały padły, król szwedzki też padł.
Ładować?
Nie. Szkolony, powiedzmy, żołnierz w owym czasie był w stanie naładować broń gdzieś około trzydziestu do czterdziestu sekund. To jest przeciętny czas ładowania. Pierwszy szereg, gotuj się. Tak jak tutaj widzimy, większość z tych żołnierzy, którzy tam są, jest wyposażona w broń lądową. Mierzaj! Odmuchaj ląty! Panewki otwieraj! Ognia! Ląty wyciągaj! Pierwszy do ziemi! Ładuj! Ognia! Ląty wyciągaj! Do ziemi! Proszę Państwa, w owym czasie nie wypały. To jest normalna rzecz. Technika produkcji prochu, produkcji broni. Chorąży, ogarniaj sytuację też, tak? Mieszaj! Odmuchaj! Ognia! Ląty wyciągaj! Tył zachodź!
Drugi, gotuj się! Wjeżdżaj! Panewki otwieraj! Ognia! Tył zachodź! Gotuj się! Ognia! Wyciągaj ląpy do ziemi! Ładuj! Powstań pierwszy! Gotuj się! Gotuj się! Wjeżdżaj! Ognia!
Żołnierze chodzili przez cały rok w tym samym mundurze. Także ten mundur musiał dwieście lat temu sprawdzić się w warunkach i letnich, i zimowych. Jeżeli chodzi o
Hiszpański widzę okręt przy niemiecki Hiszpanów się.